To jest Techfullness, podcast, w którym razem z naszymi gośćmi opowiadamy o praktycznym zastosowaniu nowych technologii w świecie biznesu. Nazywam się Marta Benedyczak i zapraszam do wysłuchania. Inteligentny budynek. Zapewne ile osób, tyle wyobrażeń na temat tego, jaki właściwie powinien on być. Dlatego w Techfullness postanowiliśmy zgłębić ten temat. Co wspólnego mają efektywność energetyczna i bezpieczeństwo z inteligentnymi technologiami budynkowymi? Jak technologie cyfrowe zmieniają budownictwo dla każdego i każdej z nas jako mieszkańców i użytkowników budynków? Moim dzisiejszym gościem będzie Artur Górski, dyrektor pionu biznesowego Technologie Budynkowe w Siemens Polska. Techfullness. Technologie, uczucia i biznes. Zanim przejdziemy do rozmowy i oddam głos Arturowi, który jest w studiu już ze mną, parę słów ode mnie, Mateusza i reszty zespołu Techfullness. Dość długo Państwo nas nie słyszeli. Uspokajam jednak, że wracamy. Wracamy z kilkoma nowościami. Chcemy zaproponować Państwu nowe podejście, w którym w ramach 3-odcinkowych mini-sezonów będziemy przyglądać się bardziej szczegółowo poszczególnym zagadnieniom. Różnorodność perspektyw na każdy z omawianych tematów zapewnią nam rozmaici goście, bo w Techfullness będą pojawiać się regularnie już nie tylko specjaliści Siemensa, ale i nasi klienci oraz niezależni eksperci. A wszystko po to, by prezentować Państwu pełniejszy obraz tego, jak technologia zmienia otaczającą nas rzeczywistość, jak każdy i każda z nas może się w tych zmianach odnaleźć i jak wykorzystywać technologię, aby służyła nam wszystkim zgodnie z przesłaniem Siemensa Technology with Purpose. Bardzo się cieszę, że na początek tej nowej odsłony goszczę w studiu eksperta, który u nas już kiedyś zawitał. Artur Górski. Artur, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć. Dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie. Bardzo mi miło ponownie być gościem podcastu Techfullness.
Od ostatniego razu, kiedy byłeś u nas gościem, sporo się zmieniło w Twoim życiu zawodowym. Od grudnia 2022 roku zarządzasz obszarem technologii budynkowych w Siemens Polska. Powiedz proszę, czy to jest intensywny biznesowo obszar w dzisiejszych czasach, technologie budynkowe?
Jak najbardziej. Wiele się zmieniło od tego czasu na samym świecie. Wiele się zmieniło, tak jak powiedziałaś, w moim obszarze prywatnym. Jestem teraz odpowiedzialny za dział, który pomaga firmom tworzyć efektywne energetycznie, bezpieczne, szeroko rozumiane budynki, takie jak szpitale, uniwersytety, szkoły, biurowce, jak również obiekty takie jak zakłady produkcyjne czy zakłady przemysłowe. W każdym z tych obiektów kluczowym elementem są systemy bezpieczeństwa i systemy automatyki budynkowej. Wspieramy naszych klientów na różnych etapach realizacji inwestycji, poczynając od fazy projektowej, zaproponowanie właściwego rozwiązania, poprzez na późniejszym etapie dostawę rozwiązań i wsparcie przy uruchomieniu i późniejszej eksploatacji.
Niektóre z szacunków wskazują, że do 2050 roku blisko 70% globalnej liczby ludności będzie zamieszkiwać obszary miejskie.
Oczywistym jest więc, że dalszy rozwój infrastruktury budynkowej, a więc nie tylko tych budynków, w których będziemy mieszkać, ale też pracować, leczyć się, wspomniałeś o uniwersytetach, właśnie o szpitalach, w których będziemy pracować. Dalszy rozwój tej infrastruktury jest niezmiernie ważny, a biorąc pod uwagę rozmaite czynniki, o których też będziemy dzisiaj rozmawiać, no powinien być to rozwój inteligentny. Czym dla Ciebie jest inteligentny budynek, Artur?
To zależy, którego Artura pytasz. Dla Artura będącego zarządcą czy właścicielem budynku, inne aspekty będą stanowić o inteligencji budynku, gdzie istotny będzie dla mnie dostęp do funkcji umożliwiających ograniczenie zużycia energii, kosztów czy zmniejszenie śladu węglowego. A inne, które są bliższe realiom dla Artura jako użytkownika tych budynków. W tym przypadku inteligentny budynek to będzie taki budynek, w którym będę się czuł bezpiecznie i komfortowo, gdzie temperatura, jakość powietrza, nasłonecznienie, oświetlenie będą najlepsze dla mnie, gdzie miejsca będą inspirujące do rozmawiania z zespołem i tworzenia konstruktywnych dyskusji, gdzie na przykład z poziomu aplikacji będę mógł zarezerwować stolik albo złożyć zamówienie w pobliskiej kantynie. To jest moje postrzeganie budynku inteligentnego. Natomiast traktując sprawę bardziej obiektywnie, inteligentny budynek to jest taki, który jest wyposażony w zaawansowane rozwiązania technologiczne ułatwiające życie mieszkańcom. Mogą to być automatyczne rolety, automatyczne sterowanie oświetleniem, klimatyzacją, wentylacją. Natomiast z mojej perspektywy inteligentnym budynkiem nie będzie budynek, który będzie przesycony czujnikami, przesycony różnego rodzaju systemami, jeżeli te systemy nie będą ze sobą połączone, jeżeli one nie będą ze sobą zintegrowane. Takim kluczowym dla inteligentnego budynku jest to, żeby dzięki informacjom pochodzącym z tych czujników, takich jak na przykład czujniki temperatury, obecności, jakości powietrza, nasłonecznienia, system będzie dążył do maksymalizacji funkcjonalności, komfortu i bezpieczeństwa i jednocześnie minimalizacji kosztów eksploatacji czy ograniczenia emisji zanieczyszczeń.
Zapytam Cię teraz o coś całkowicie wydawałoby się pobocznego, ale za chwilę <laughs> wyjaśnię, dlaczego Cię o to pytam. Kiedy byłeś u nas ostatnim razem, wspomniałeś czy zdradziłeś, że pasjonuje Cię tak prywatnie modernizacja starych samochodów. Nadal tak jest?
Prywatnie jestem miłośnikiem starych samochodów, aczkolwiek wolę odnosić się do nich jako do samochodów klasycznych. To jest czas, kiedy producenci samochodów tworzyli samochody z własną wizją, gdzie konstruowali je od podstaw, gdzie inżyniering był zaangażowany w opracowanie silnika. Najlepsi projektanci byli odpowiedzialni za właściwy dobór i linię nadwozia tego samochodu. Natomiast mimo tego piękna, te samochody w obecnych czasach nie są samochodami zeroemisyjnymi. I z punktu technologicznego, technicznego jest wręcz niemożliwe, żeby je dostosować do aktualnych norm środowiskowych. Więc tutaj jest takie ambiwalentne uczucie wewnątrz mnie, ponieważ z jednej strony bardzo lubię te stare samochody, klasyczne samochody, natomiast z drugiej strony wiem, że one zanieczyszczają troszeczkę środowisko.
Dlatego nowe technologie dostarczają nam dużo więcej możliwości, na przykład w ramach oferty elektryfikacji pojazdów czy stosowania paliw alternatywnych, takich jak na przykład wodór. Jest to bardzo ważne z mojej perspektywy, ponieważ jest to według mnie taki mały kamyczek, który jako zwykli obywatele jesteśmy w stanie wrzucić do ogródka pod tytułem Lepszy, czysty świat.
A czy jesteśmy w stanie dorzucić ten kamyczek też w kontekście budynków? To znaczy, i właśnie dlatego zapytałam Cię o modernizację starych samochodów, bo chciałam Cię zapytać o modernizację starszych budynków, bo to wszystko, o czym mówiłeś wcześniej w kontekście inteligentnych budynków, wydaje mi się być nie tak bardzo skomplikowanym, jeżeli chodzi o postawienie nowego budynku. Oczywiście potrzebujemy sporych nakładów finansowych, nakładów innych zasobów, aby taki budynek powstał, ale kiedy stawiamy nowy budynek, od razu zakładamy sobie, ma być inteligentny, jakie technologie ma w sobie mieć. I budujemy, projektujemy taki budynek i go następnie budujemy. Natomiast przecież infrastruktura budynkowa, sieć miejska, podmiejska składa się w dużej mierze ze starych budynków. Czy my jesteśmy w stanie je modernizować tak, aby były inteligentne?
Zdecydowanie tak. Właśnie sytuacja wygląda całkiem inaczej w przypadku budynków, jeżeli byśmy to odnieśli do starych samochodów. Tutaj mamy dużą przestrzeń do tego, żeby zastosować odpowiednie technologie, tak żeby niejednokrotnie zachować tą unikatową architekturę, na której nam zależy, poprawiając jednocześnie efektywność energetyczną tych budynków. Też należy mieć na uwadze fakt, że w miastach mamy coraz mniej przestrzeni na stawianie budynków, więc często stoimy przed dylematem, czy wyburzyć i w miejsce tego budynku postawić nowy, czy zmodernizować. Dobrą informacją jest to, zwłaszcza dla tych osób, które lubią starą architekturę, że takie budynki można modernizować. Zacząć należy oczywiście od ocieplenia takiego budynku, bo to jest pierwszy krok, natomiast na tym nie kończy się cały proces. Mamy rozwiązania, które umożliwiają uzyskanie dobrych i bardzo dobrych efektów, jeśli chodzi o ograniczenie zużycia energii. Wiąże się to oczywiście ze sporą inwestycją, ale zwrot następuje w zaskakująco krótkim czasie. W takim przypadku nie o samej termomodernizacji mówimy, ale możemy to wręcz nazwać kompleksową transformacją budynku.
A czy jesteśmy w stanie do takiego starszego budynku, modernizując go, włożyć to opomiarowanie, o którym mówiłeś, żaluzje, popracować trochę nad klimatyzacją, wentylacją, te wszystkie systemy, o które szczegółowo jeszcze Cię wypytam za chwilę, to też jest możliwe?
Nie jest to proste, tak jak powiedziałaś, jest to prostsze w przypadku od podstaw budowania nowego budynku, natomiast jest to możliwe. Dobrym przykładem potwierdzającym skuteczność modernizacji jest zrealizowany przez nas projekt w Płocku. Jest to modernizacja 24 szkół. Dzięki temu obniżyliśmy znacząco ślad węglowy.
Porozmawiajmy teraz chwilę o powodach, dla których warto, a właściwie chyba trzeba iść w kierunku inteligentnych budynków. Wspominałeś już parokrotnie o efektywności energetycznej. Zakładam więc, że zgodzisz się, że jednym z tych powodów jest właśnie efektywność energetyczna, prawda?
Ciężko mi zaprzeczyć, oczywiście, że tak. Może na początek kilka takich twardych faktów i informacji. Według Komisji Europejskiej budynki w Unii Europejskiej odpowiadają za 40% naszego zużycia energii i 36% emisji gazów cieplarnianych. Te wartości naprawdę robią wrażenie, nawet myślę, że nie tylko na specjalistach. Natomiast pod koniec 2021 roku przyjęty został unijny cel klimatyczny, zwany Gotowi na 55, bądź częściej, co się spotyka w mediach, Fit for 55. Celem tego pakietu jest ograniczenie emisji w Unii Europejskiej o co najmniej 55% do 2030 roku. A w perspektywie roku 2050 oczekuje się, że Unia Europejska będzie neutralna dla klimatu. Aby zrealizować tak ambitne cele, jednym z działań jest obowiązkowa termomodernizacja budynków. Aby sektor budowlany stał się neutralny dla klimatu do 2050 roku, przyjmuje się, że wszystkie nowo powstające budynki od 2028 roku powinny być zeroemisyjne. Jeśli chodzi o istniejące budynki mieszkalne, musiałoby do 2030 roku uzyskać ocenę co najmniej E w odniesieniu do ich charakterystyki energetycznej oraz D do 2033 roku. Tak w ramach uzupełnienia mówimy o skali od A do G, gdzie G odpowiada budynkom o najgorszej charakterystyce energetycznej. Budynki niemieszkalne i publiczne musiałyby osiągnąć ten sam poziom odpowiednio do 2027 i 2030 roku.
A więc budynki zrównoważone, zeroemisyjne.
Budynki zrównoważone, tudzież budownictwo zrównoważone, jest to pojęcie szersze. Dążymy tutaj do tworzenia obiektów oszczędnych, komfortowych i stworzonych z poszanowaniem środowiska naturalnego. W centrum oczywiście jest człowiek, dla którego taki budynek powstaje. Natomiast pozostałe aspekty również są bardzo ważne w przypadku budownictwa zrównoważonego. Są to takie aspekty jak efektywne wykorzystanie zasobów, zwłaszcza nieodnawialnej energii oraz wody, odpowiedzialność względem otoczenia, lokalizacji budynku, zastosowanie systemów zarządzania budynkiem, które monitorują, sterują urządzeniami i instalacjami w celu minimalizacji zużycia energii i innych zasobów. Wykorzystywanie również do budowy tych obiektów materiałów, które są przyjazne dla środowiska, na przykład pochodzą z recyklingu, oraz minimalizacja ilości produkowanych odpadów.
A czy budynek zrównoważony równa się budynek zeroemisyjny? To są tożsame pojęcia?
Budynek zeroemisyjny jest to taki, w którym zużycie energii jest minimalne. Nie mogę powiedzieć, że jest zerowe. Zawsze tam będzie potrzebna jakaś energia. Natomiast całe zapotrzebowanie energetyczne pokrywane jest wyłącznie z odnawialnych źródeł energii. Oznacza to, że całkowita ilość zużywanej przez niego energii w skali roku równa się ilości energii odnawialnej wytworzonej w danym miejscu.
Tak jak Ciebie słucham i słucham tych definicji, które przytaczasz, to wydaje mi się, i proszę potwierdź, czy dobrze wnioskuję, że budynek zrównoważony od budynku zeroemisyjnego różni to, że on uwzględnia jeszcze ten aspekt ludzki,
Dokładnie. Budynek zrównoważony jest pojęciem szerszym w stosunku do budynku zeroemisyjnego, ponieważ w budynku zeroemisyjnym odnosimy się tak naprawdę tylko do zużycia energii, jakie jest w tym budynku. Natomiast w przypadku budynku zrównoważonego również bierzemy pod uwagę aspekty takie jak nasz wpływ na środowisko, naszą odpowiedzialność na otoczenie, w którym ten budynek się znajduje. Budynek zeroemisyjny to jest budynek o bardzo wysokiej charakterystyce energetycznej. Patrząc bardziej z punktu takiego praktycznego, to budynek zeroemisyjny to jest taki, w którym zastosowane są takie rozwiązania jak na przykład ocieplenie dachu, filtracja powietrza i wentylacja, wydajne oraz energooszczędne oświetlenie, ogrzewanie, zastosowana instalacja fotowoltaiczna, okna o wysokiej wydajności w zatrzymywaniu ciepła, czy nawet wydajny i energooszczędny sprzęt RTV i AGD. Dodatkowo również uwzględniane jest to, że na obiekcie dostępne są ładowarki na przykład dla samochodów elektrycznych.
Porozmawiajmy teraz o technologiach, które powodują, że budynki stają się bardziej inteligentne, zrównoważone, zeroemisyjne. Czy możesz przybliżyć te technologie, którymi zajmujesz się ty i twoje zespoły na co dzień?
Pewnie, oczywiście. Ja też dodam taki komentarz, że z perspektywy rynkowej dostawców rozwiązania automatyki budynkowej jest wielu. Natomiast nie sam sprzęt jest ważny, liczy się to, co łączy poszczególne te komponenty. Sam hardware, same sterowniki bez oprogramowania są praktycznie bezużyteczne. To tak jakbyś wzięła laptopa bez oprogramowania, no jest bezużyteczny. Dopiero system operacyjny nadaje mu pełną funkcjonalność, nadaje mu życie. Innowacyjne podejście Siemensa polega na tym, że poszczególne rozwiązania są ze sobą połączone, wzajemnie ze sobą współpracują i można między nimi tworzyć interakcje. Jako taki dobry przykład z życia, myślę, że każdy z nas mógł to <laughs> doświadczyć, będąc oczywiście w inteligentnym budynku, może być integracja pomiędzy systemem sterowania żaluzjami z systemem klimatyzacji, wentylacji i oświetlenia w pomieszczeniu.
Bardzo ciekawe. Żaluzje tak bardzo inteligentne? W jaki sposób?
Wyobraźmy sobie taką sytuację, że przebywamy w pomieszczeniu, które jest eksponowane na południe i w południe oczywiście mamy tam dużo promieni słonecznych. Promienie słoneczne, które przenikają do pomieszczenia, naturalnie powodują podwyższenie temperatury w tym pomieszczeniu. Naturalną reakcją systemu jest dążenie do utrzymania zadanej przez nas temperatury, więc musi nam się zintensyfikować chłodzenie. Włącza się klimatyzacja. A chłód, chłodzenie, klimatyzacja jest jedną z najdroższych energii w budynku. Dlatego dzięki naszym zastosowanym rozwiązaniom my możemy zmienić pozycję żaluzji, które zmniejszą przenikanie promieni słonecznych do pokoju i tym jednocześnie spowodują, że ta intensyfikacja chłodzenia będzie mniejsza.
Natomiast zachowamy oczywiście, co można by było zarzucić, zachowamy oczywiście właściwy poziom naświetlenia naszego miejsca pracy, bo to też nie pozostaje bez znaczenia.
Zakładam, że to się nie dzieje ręcznie, to znaczy nie mamy tam kogoś, kto obserwuje, jak to słońce pada, czy to jest odpowiedni moment, żeby zmienić nachylenie, prawda?
Wszystko właśnie odbywa się automatycznie i to jest właśnie jedna z idei inteligentnego budynku, żeby pewne rzeczy odbywały się automatycznie, bez ingerencji człowieka.
Cieszę się, że wspomniałeś o tym wyróżniku, jakim jest podejście do tworzenia inteligentnych budynków poprzez łączenie hardware'u, a więc wszystkich tych czujników, zadajników, sterowników z softwarem, z oprogramowaniem, więc łączenie tego świata rzeczywistego ze światem digitalnym. Kiedy przygotowywałam się do rozmowy z Tobą, to w kontekście właśnie różnego rodzaju oprogramowania, ale szerzej kompleksowych systemów, jakie wdrażane są w inteligentnych budynkach, pojawiały się systemy BMS, systemy SMS. Czy możesz przybliżyć, czym one są?
To są dwa podstawowe systemy, które występują na obiektach, nowoczesnych obiektach. BMS to jest skrót od Building Management System, czyli rozwiązanie, które nadzoruje, monitoruje systemy i instalacje takie jak instalacja wentylacyjna, klimatyzacyjna, ciepłownicza. Możemy zaprząc do tego systemu również sterowanie windami, systemem parkingowym. Jest to system, który dzięki graficznemu interfejsowi w bardzo przyjazny sposób umożliwia operatorowi zarządzanie tym systemem. Natomiast system SMS, to jest skrót od Security Management System, jest to system, który integruje systemy bezpieczeństwa. Systemy bezpieczeństwa takie jak system sygnalizacji pożarowy, dźwiękowy system ostrzegawczy, system kontroli dostępu, system włamania i napadu, system gaszenia czy oddymiania. I myślę, że jeszcze inne systemy można by było również tutaj podłączyć. Przykładem takiej interakcji pomiędzy systemami może być, wyobraźmy sobie taką sytuację, że otrzymujemy z systemu sygnalizacji pożarowej informację o zdarzeniu. Jesteśmy zarządcą, tudzież osobą odpowiedzialną za bezpieczeństwo na budynku, który jest rozległy. I tutaj z pomocą przychodzą nam te integracje, ten system SMS-owy, ponieważ dzięki niemu możemy mieć stworzoną taką interakcję, która w miejscu wystąpienia danego zdarzenia automatycznie uruchomi podgląd z kamery, tak żeby nam ułatwić zweryfikowanie, czy to zdarzenie jest faktycznie realnym zagrożeniem, czy fałszywym alarmem.
Te wszystkie technologie, o których rozmawiamy, to są technologie cyfrowe, w dużej mierze przynajmniej. Kiedy myślę o technologiach cyfrowych, to przed oczami mam przede wszystkim dane. Współczesny świat opiera się na danych, a różne statystyki wskazują na to, że rozwój, wykorzystywanie algorytmów sztucznej inteligencji tylko będzie jeszcze pogłębiać i napędzać tę sytuację. I o dane właśnie chciałam Cię zapytać, jakie zastosowanie znajdują dane, ich analiza, zbieranie w przypadku inteligentnych budynków?
Myślę, że dobrym przykładem będzie jeden z naszych obiektów, który zrealizowaliśmy. Jest to siedziba naszego działu Building Products w Zugu w Szwajcarii, gdzie już na etapie projektowania wykorzystaliśmy technologię BIM, czyli Building Information Modeling.
Na etapie projektowania stworzyliśmy cyfrowego bliźniaka, czyli model cyfrowy budynku. Dzięki temu mogliśmy zasymulować pewne sytuacje, pewne zdarzenia. Dzięki temu mogliśmy zasymulować zużycie energii elektrycznej, zużycie ciepła, chłodzenia i wody, stosując różnego rodzaju aplikacje. Część rozwiązań na tym budynku oparta jest o rozwiązania IoT, czyli Internet of Things, czyli Internet Rzeczy. I te rozwiązania umożliwiają zwiększenie wydajności budynku. Dzięki temu zwiększamy efektywność na przykład wykorzystania przestrzeni oraz poprawy komfortu użytkowników. Ważną informacją jest, jeszcze odnosząc się do tego budynku, jest to, że jest to budynek zeroemisyjny. Do chłodzenia i ogrzewania wykorzystywane są tam pompy ciepła, a na dachach zainstalowane są panele fotowoltaiczne. Płaskie dachy również obsadzone są roślinnością, co dodatkowo stanowi warstwę taką izolacyjną. System automatyki, który jest tam zastosowany, oczywiście integruje wszystkie dyscypliny na tym obiekcie. Również oświetlenie, automatykę budynkową odpowiedzialną za sterowanie wentylacją, chłodzeniem, ogrzewaniem, to jest jakby rzeczy oczywiste. Natomiast to w znaczący sposób wpływa na poprawienie efektywności energetycznej całego kampusu.
A więc budynek zeroemisyjny, ale też naszpikowany wręcz różnego rodzaju technologiami, które zbierają niezliczone ilości danych i chyba przyczyniają się też do wzmacniania tego efektu zeroemisyjności, prawda?
Zdecydowanie. To jest to, co wybrzmiało na początku naszej rozmowy, kiedy powiedziałem, co nie jest inteligentnym budynkiem. Inteligentnym budynkiem nie jest ten, który jest naszpikowany tą elektroniką, tymi czujnikami. Inteligentnym budynkiem jest ten, który wie, co z tymi informacjami zrobić.
Mhm.
I tak jest właśnie w przypadku tego budynku.
A mógłbyś pokusić się o, czy przytoczyć jakiś przykład z naszego lokalnego polskiego podwórka, budynku, który jest inteligentny, zeroemisyjny, który w fajny sposób wykorzystuje te inteligentne technologie, o których rozmawialiśmy przed chwilą.
Dobrym przykładem z lokalnego rynku, gdzie zastosowaliśmy nasze technologie wspólnie z partnerem, jest budynek biurowy P180 Skanska. Zakładam, że nazwa wywodzi się od lokalizacji tego budynku, Puławska 180, natomiast dopuszczam, że za tą nazwą może być jeszcze ukryte coś bardziej symbolicznego. W tym projekcie zastosowaliśmy nietuzinkowe rozwiązania i zaimplementowaliśmy nieszablonowe pomysły inżynierów Skanska. Nie chciałbym jednak na tym etapie zdradzać zbyt wiele szczegółów, a myślę, że też większą wiarygodnością będzie, jeżeli o zastosowanych rozwiązaniach, a tym bardziej efektach, jakie te rozwiązania przyniosły, opowiedzą osobiście przedstawiciele Skanska, bo słyszałem, że będą gościem następnego programu.
Dokładnie tak. Będą w kolejnym odcinku Techfullness, na który już serdecznie zapraszamy. Będą razem z Mateuszem rozmawiać m.in. o P180, ale w ogóle o podejściu obecnie do tworzenia inteligentnych budynków biurowych, przede wszystkim inteligentnych, zrównoważonych, więc myślę, że już teraz możemy zeroemisyjnych także tak.
Zeroemisyjnych.
Serdecznie zapraszamy.
Techfullness. Technologie, uczucia i biznes. Wygląda na to, że od poważnych zmian w zakresie tego, w jakich budynkach będziemy mieszkać, pracować, spędzać czas w jakikolwiek inny sposób, nie ma odwrotu. Czy na zakończenie naszego spotkania pokusiłbyś się o próbę oceny tego, jak technologie oferowane również rozwijane przez Twój zespół, jak wpłyną one na każdego i każdą z nas, jak będą zmieniać naszą rzeczywistość?
Ja to odbieram jako coś bardzo pozytywnego, że nie będzie od tego odwrotu. Też w związku z tym, że jakość naszego życia się poprawi. Natomiast taką naszą misją jest właśnie tworzenie inteligentnych budynków, które mają na celu właśnie poprawę jakości życia, zapewnienie większego komfortu, zwiększenie efektywności energetycznej i minimalizację wpływu na środowisko. Można powiedzieć, że wszyscy uczestnicy tego złożonego łańcucha są jego beneficjentami.
A takie futurystyczne wizje, chociaż już w wielu krajach absolutnie niefuturystyczne, jak skanowanie twarzy na wejściu do biurowca, jak pomiar temperatury, to jest właśnie rzeczywistość, która nas czeka. To może nie jest tak wprost związane z tymi technologiami, które pozwalają budynkowi być bardziej efektywnym, no ale jednak to jest część budynku, w którym my przebywamy. Myślisz, że to właśnie jest przyszłość, która nas czeka?
Myślę, że tak. I w tym kontekście chciałbym jakby też wyrazić swoje obawy z tym związane, ponieważ to dobrze brzmi, jeżeli użycie tego będzie właściwe, natomiast to pozostawia też wiele przestrzeni na to, żeby zostało nadużywane. Więc tutaj podchodziłbym do tego z ostrożnością, jeśli chodzi o taki hura optymizm. Jestem fanem sztucznej inteligencji, widzę, jakie duże możliwości ona za sobą niesie, natomiast też cały czas gdzieś z tyłu głowy trzeba mieć to, że stanowi ono duże zagrożenie, jeżeli będzie niewykorzystywane w właściwy sposób.
Artur, dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie, za ponowne zawitanie do Techfullness, a Państwa zapraszam na kolejne odcinki, nie tylko te, w których będziemy rozmawiać o inteligentnych budynkach, bo szykujemy w kolejnych odcinkach naprawdę równie ciekawe tematy. Artur, jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję również bardzo. Nie mówię do widzenia, mówię do usłyszenia.
Trzecim razem. Jak najbardziej. Myślę, że
Z nadzieją na kolejne spotkanie.
jesteśmy w stanie to zrobić. Do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia.